Połączenie... Hmm, hmm, hmm. Cześć. Czy mnie słychać? Czy mnie widać? Mm. Czy produkował, jak mi coś przerywa? Bo jestem w budynku, w którym jest problem z siecią i no właśnie nie. Poczekajcie, idę po bluzę i wyjdę na zewnątrz, ok? No to na balkon wyjdę. Och, tu będzie lepszy zasięg. O, dobrze. Trochę mokro. Dobra. E, czy teraz mnie lepiej słychać? Czy teraz mnie wyraźnie słychać, kochani? E, bo jeżeli dalej przecina live, to ja będę niestety zmuszony zakończyć go. Ech. Co to w ogóle znaczy ta literka? Mhm. Dobrze. Lepiej? Jest dla mnie bardzo ważne, żeby mi było wyraźnie słychać. Lepiej, tak? Kinga, czy mogę mówić swój przekaz do was? Kinga, napisz mi, czy mogę głosić już przekaz. Witam, witam. Hmm.
To może znak, żebym tego live'u nie robił, skoro jest cały czas zakłócenia są. Aha, nie zacina, dobrze. Mhm. Okej. To live prawdy. Mega prawdy. Mm, czuję się coraz silniejszy. E, coraz bardziej naładowany energią wszechświata i światła. Mam tutaj przekaz do wszystkich ludzi nienawiści pod tytułem Piotrek Gawin, psychotrop. E, ten psychopata z Łodzi, trupie. E, co jeszcze? Kto jeszcze? Cześć. Dzisiaj miałem spotkanie z, zarząd- z zarządem szpitala. Piotruś na czele z Elą Gawin i innymi chorymi na nienawiść ludźmi, w tym Hewiusz, nawysyłali mnóstwo kłamstw do szpitala na Martę, na moją dziewczynę. E, nawysyłali śmieci, kłamstw oczerniających mnie, Martę, z listami, żeby zamknąć ją na stałe. Tak, bo osobiście to widziałem, te listy. Eee, I pragnę dzisiaj wam coś powiedzieć ważnego. Nie daj się, ludzie niech swoje myślą. Nie daj się, z diabłem do piekła wyślą. Doskonale wiem, panie Piotr Świnkomorska, e, z obsesją na moim punkcie od lat. Tak, kochani, bo nie mam siły tego live'a długiego robić, ale tak wam powiem wkrótce. Od wielu lat prześladuje mnie socjopata. <laughs> Od wielu lat prześladuje mnie socjopata. Piotrek, taki homoseksualista, który bardzo siebie nie kocha, a kocha mnie i żyje moim życiem. Eee, I żywił się tym, że niszczył to moje życie. I za wszystkimi prześladowaniami mojego życia, moimi porażkami, utratą pracy, on również upublicznił historię mojego pobytu w szpitalu, zdrowia, co jest totalnie karalne. Złamał mega prawo. Mam na to dowody. E, zrobiłem mega śledztwo e, i tak dalej, i tak dalej. Do czego zmierzam? Że od dzisiaj moją sprawę, sprawę Marty, prowadzi najlepsza kancelaria w Polsce, która ma na koncie same wygrane sprawy. I nie jest to jeden prawnik, ale jest to naprawdę zbiór zajebistych prawników, którzy szykują niesamowite pozwy odszkodowawcze. Także najpierw informacja dla Piotrusia. Piotrusiu, żądam dziesięciu milionów odszkodowania od ciebie na rzeczy charytatywne. Wszystko, żeby to dziesięć milionów poszło na domy dziecka, instytucje. Niesamowity pozew przeciwko Piotrkowi W., który poniesie konsekwencje karne tego, co robi. A dowodów mam miliony. Gdzie? Także zero litości dla ciebie. Nie będziesz dalej udawał przyjaciela, fałszywego, podłego demona, którym jesteś. Kochani, ta sytuacja ze szpitalem psychiatrycznym uświadomiła mi, jak podli są ludzie, jak są straszni ci ludzie, jak nie mają żadnej litości. I to, że ja przebaczyłem, że ja wybaczam, okej, ale tym razem zero litości. Będę działał regułami prawa bardzo intensywnie, bardzo medialnie. I kochani, trzymajcie kciuki, żeby w pierwszej kolejności został ukarany Piotrek, który obsesyjnie niszczy moje życie, e, wykorzystuje Elę Gawin do swoich haniebnych celów, zaprzyjaźnił się z nią, żeby ją niszczyć, a jak wszyscy wiecie, Elżbieta Gawin jest chora psychicznie i to ona powinna być na oddziale zamkniętym i leczyć się tam już od dawna. Takie jest moje zdanie i tyle o Eli powiem. Ela jest chora i potrzebuje leczenia. I od Eli nic nie chcę. Z Elą zrywam kontakt na zawsze. I dopóki Ela nie wyląduje w psychiatryku i nie będzie leczona, ja córki nie mogę do siebie wziąć. Nie chcę jej widzieć na oczy. Już wystarczająco mi dużo życia i lat zniszczyła swoją osobą. Dlatego taka informacja do was wszystkich, tych, którzy żyją moim życiem również. Zakończyłem jakąkolwiek współpracę i znajomość z Elą Gawin, gdyż jest dla mojego życia niebezpieczna, toksyczna i niszcząca. Na moje życie, na moje otoczenie, na moją córkę. E, tam, gdzie Marysia przebywa, jest Marysia bezpieczna, zaopiekowana i czeka na moment, aż zaprzestanie działalności niszczycielskiej, patologicznej Elżbieta Gawin. To taka moja informacja, bo szykuję wielki... Mm, e, i zanim wyszczelę z tym projektem, to was pragnę poinformować, Że trzeba posprzątać śmieci, tak? Trzeba szambo opróżnić. A tym szambem jest Ela Gawin, Piotrek W., ci wszyscy socjopaci, psychopaci, w tym również Malwina. Pozdrawiam cię, Malwinko. E, wiem, że za, również stoisz za tym wszystkim. E, ci wszyscy ludzie wykorzystali moją córkę do nienawiści, do rozgłosu, do nękania mnie, do prześladowania mnie. I coś wam powiem. Wasze dni są policzone i bardzo policzone. Na palcach jednej mojej ręki, nawet nie dwóch. Także, kochani, mamy dwa światy. Świat miłości, w którym żyję i bardzo brzydko powiem, świat szamba, w którym bardzo śmierdzi i są tam odpady w postaci tych wszystkich Piotrków z Przybyszewskiego, tych socjopatów, psychopatów, którzy siebie nie kochają, którzy niszczą. Kochani, jakbyście widzieli, taka teczka w szpitalu, zawiadomień do szpitala, że ja psychiczny, Marta psychiczna, od Eli Gawin, od Piotrusia, od tego trupiarza, co z zwłokami handlował, Hewiusz, Sewiusz czy Srewiusz, już nie wiem, jak on ma na imię. To jest taki też psychol. I wam powiem tak, powinni specjalny oddział otworzyć, <laughs> zamknięty, na którym zamkną Elę, Piotrusia W, tego trupiarza ze zwłokami jednocześnie, które kolekcjonuje podobno, słyszałem, gdzieś czytałem. Co jeszcze? A, tak jeszcze do tego Hewiusza. Gdzieś tam wyczytałem o Hewiuszu, że to jest taki zboczeniec, który uprawia seks ze zwłokami. Dlatego te zwłoki porywał. Naprawdę. No takie informacje mam. Ten psychol z Łodzi. Hewiusz, który intensywnie mnie oczerniał, szkodził mi, wykorzystywał mój wizerunek. No to to jest, to jest dopiero patologia, wiesz? Jak można ruchać zwłoki? No to już naprawdę przegięcie totalne. To on wymaga leczenia psychiatrycznego z Piotrusiem z go na czele. Powinni siedzieć w jednej sali <laughs> bez klamek i, się, <laughs> i kochać siebie nawzajem. Takie jest moje zdanie, <laughs> naprawdę, kochani. Ja wiem, że jestem człowiekiem miłości, ale no, trzeba rzeczy po imieniu nazywać, tak? No, są mm, ludzie, są psychopaci, są socjopaci, a oni przecho- prze- przechodzą <laughs> wszelkie normy społeczne, naprawdę. Ja się śmieję, bo ich plan się nie udał, bardzo się nie udał, bardzo się nie udał. E, tak się złożyło, że wspiera mnie ogrom ludzi serca, miłości, magiczni ludzie, tak to nazywam, niewidoczni, nie chcą być widoczni, ale bardzo mi pomagają, bardzo mi wspierają i nie jest to jedna, dwie, czy nawet dziesięć, czy dwadzieścia osób, ale naprawdę liczące ogromne ilości ludzi, którzy mi pomagają, wspierają w każdej dziedzinie mojego życia i nie jestem sam.
I tym razem będą ogromne kary dla wszystkich ludzi, którzy mi szkodzili od lat. Wiele lat olewałem to, nie robiłem z tym nic, ale od teraz zapłaci za to Piotrek W. Wszyscy, którzy zaszkodzili mnie, mojej rodzinie, mojej córce. Koniec niszczenia, hejtowania, prześladowania mnie jako człowieka. To jest łamanie prawa i już zaczynam sprzątać. Specjalna informacja dla Grzegorza W., byłego męża Marty. Grzesiu, Czesiu, czy jak tam tobie, też cię kocham, ale to, co zrobiłeś byłej żonie, wszystko wiem. Wszystko wiem o tobie. Wiem więcej nawet niż ty sam o sobie wiesz. No. Widzimy się w sądzie, z kamerami, na głośnej rozprawie, nie tylko rozwodowej, ale karnej za to, co zrobiłeś byłej żonie. A ty dobrze wiesz, co zrobiłeś. I już się z tym nie schowasz pod stół, bo będziesz, będziesz, Grzesiu, takim mm, biznesmenem lubuskim, lubelskim, czy jak się mówi, ale takim mega sławnym. No, bardzo, naprawdę. Aż ci zazdroszczę tej sławy. Boże, będziesz po prostu tak sławny, że ja o to zadbam o każdy szczegół. Będziesz miał czerwone dywany rozłożone pod swoją firmą. No naprawdę, obiecuję ci to. Za to, co zrobiłeś Marcie. Eee, <laughs> bo kochani, czemu to robię? Bo zrozumiałem, że jeżeli nie pokażę się takiej siły ee, w postaci również miłości, to ci ludzie będą w dalszym ciągu czuli się bezkarni i będą niszczyć. Eee, <laughs> ja nie, jakiego kościoła? Żadnego kościoła nie otwieram. <laughs> Ja nie jestem kościotrupem ani hewiuszem, który zwłoki porywa. Dajcie rzecz mi spokój z kościołami. <laughs> e, e, no. Um, także Grzesiu będzie popularnym biznesmenem, pato biznesmenem, pato, no, już nie takim normalnym. Bo to, co zrobił, to jest bardzo patologiczne. No, ale dobro i miłość zwycięża. Podkreślę, kara idzie do Piotra na cele charytatywne, nie chcę od niego złotówki, bo te pieniądze jego śmierdzą, więc lepiej dać tym, co najbardziej potrzebują. Eee, I inne kary do wszystkich ludzi, którzy zaszkodzili mnie. Mam na to dowodów, naprawdę taki ogrom dowodów i już prawnicy biorą sprawy w swoje ręce. Już działają bardzo ostro. Eee, tak. Nie boję się. Nie boję się was. Malejecie wszyscy. Zło umiera. Wibracje rosną. Światło rozbłyska jeszcze bardziej. I ja się dostrajam do tej mocy światła, wszechświata. A wszyscy ludzie, którzy szkodzą, zapłacą. I już do was to wraca. A ja zadbam o każdy szczegół, żeby do was wróciło razy sto. Za te wszystkie prześladowania mnie, Marysi, Marty.
Tak. Ja nikomu nic złego nigdy nie zrobiłem. Zostałem wielokrotnie wykorzystany, bo każdy chciał mnie mieć i kochać i obsesyjnie mnie kochał. A za tą obsesją, gdy kogoś odtrącałem, bo odtrącałem setki osób, bo nie jestem niczyją własnością, to za to odtrącenie się mszczą, tak jak Piotru. Ci wszyscy ludzie, psychopaci, socjopaci, hejterzy, kochani, podkreślę wam z punktu psychologicznego, to ludzie, którzy gardzą swoimi własnymi żyć, życiami. Najczęściej są bardzo nieatrakcyjni z wyglądu, zaniedbani, często otyli, nieszczęśliwi, niekochający siebie, nienawidzący swojego życia i tą traumę do samego siebie pragną wylać na zewnątrz i doczepili się mnie i od wielu miesięcy prześladują mnie. A ja jestem też człowiekiem i mam prawo do wielu błędów życiowych, które również popełniałem, jak każdy człowiek. Ale to wy się, wy psychopaci, uwzięliście na mnie, żeby mnie niszczyć, szkodzić, ośmieszać. Ale ja się was nie boję. Już nic gorszego mi nie możecie zrobić, a zrobiliście już wszystko, co najgorsze. Wszystko. I co? I płakałem, tak jakbyście chcieli? Załamałem się tak, jakbyście chcieli? Nie. Prędzej wy się załamiecie od mojego uśmiechu i szczęścia, którym rozbłyskam każdym dniem bardziej. Dlatego zero litości dla szamba, pływających Piotrków, socjopatów, w tym Grzegorz mm, i cała reszta innych ludzi, którzy niszczą. Nie ma litości dla przemocy, nienawiści, hejtu i wszystkiego, co jest niskowibracyjne. Taki mój przekaz na dziś. I ja do Eli nic nie mam. Nic od niej nie chcę. Zerwałem z nią kontakt. Niech się leczy. Nie chcę Eli na oczy widzieć. Brzydzę się zachowaniem Eli. Jest fałszywa. Potrafiła do mnie dzwonić parę dni temu, że, że taka miła i w ogóle, i w ogóle, a w tym samym czasie wysyłała listy oczerniające Martę do szpitala. Tak? No, przepraszam, ale nie akceptuję w swoim życiu ludzi, którzy są fałszywi. Już ich skreśliłem, wymazałem. Nie mam dla nich żadnych skrupułów. Życzę im tego, na co sobie sami zasłużyli. Taka prawda. No. A od pieniędzy i od moich zarobków, zysków i mojego życia odczepcie się wy, nie kochający siebie, Ludzie, zazdrościcie mi wszystkiego. Urody, uśmiechu, charyzmy, energii, piękna i tego, co zawsze osiągałem, i moich miliona talentów. Nie będę wobec was skromny, bo jestem mega zajebisty, mega pewny siebie, mega seksowny. Niczego mi nie brakuje. Nie brakuje mi energii, nie brakuje mi uśmiechu, nie brakuje mi seksapilu, nie brakuje mi niczego. Mam wszystko to, czego wy nawet nie macie w jednym procencie, hejterzy. Dlatego tak szkodzicie, bo zazdrościcie nie tylko mnie, ale wszystkim, którzy mają talent i potrafią coś w życiu osiągać. A wy jedyne, co potraficie, założyć profil i hejtować. Tyle potraficie wy wszyscy, nędzarze, smutni, nieszczęśliwi. Potraficie tylko szkodzić, pisać, oczerniać i czujecie dowartościowanie. Taka prawda. Bolesna prawda. Ale tak jak mówiłem, mamy świat trzy D, który zdycha, umiera, kisi się w szambie. Świat hejterów, tych niskich wibracji, nieszczęśliwych ludzi. I świat pięć D, nowej ziemi, nowej energii, tak, nowych wibracji. To jest piękno, radość, miłość, szacunek, akceptacja drugiego człowieka. I tak na koniec tego live'u każdy, kto wybiera szkodzenie drugiemu człowiekowi, będzie surowo ukarany przez wszechświat. Naprawdę, zawróć z tej drogi nienawiści, bo umrzesz i skończysz bardzo źle. No. Dobrze, kochani, uciekam. Idę świętować swoje życie każdego dnia, w każdej chwili obecnej, w tu i teraz, zawsze i na zawsze. I będę się uśmiechał do gadów, reptilianów, szatanów, demonów, Piotrusia W, psychola, również do Grzesia i wszystkich innych, którzy mnie nienawidzą. Ja się do was uśmiecham, kocham was i chroni mnie miłość. I nic mi nie możecie zrobić, przykro mi bardzo. I tym akcentem kończę ten live, bo to była tylko taka zapowiedź. A kolejne live'y będą mega spektakularne. Także czekajcie na nie. I dziękuję. I to się dokonało. To się dokonało. Przepraszam, wybaczam sobie, wybaczam wam. Eee, I wszystkim, którzy mnie wspierają, są po mojej stronie, kocham, dziękuję. Będę was wspierał i zabierał do pięknego życia i świata. A tych, co chcą szkodzić, życzę miłego umierania, odchodzenia w cierpieniu i bólu. Nic wam nie, to nie poradzę, to jest wasz wybór.
Nie potrzebuję już żadnej pomocy, bo mam pomoc już sprawdzoną, działa. Wszystko jest wspaniale, wszystko jest super. Mega mam się wspaniale, jest idealnie. Dobro istnieje, dobrzy ludzie istnieją. I tak jak wspominałem wielokrotnie, bądź dobry i odważny. To tajemnica, dzięki której przetrwasz w życiu najtrudniejsze chwile. A tą podstawą tej tajemnicy jest miłość i siła uśmiechu, radości, mimo wszystko, zawsze i na zawsze. I to się dokonało, to się dokonało i to się dokonało. Dziękuję, żegnam, kocham, wysyłam miłość, trzymajcie się. I nie mogę się doczekać. Po raz pierwszy nie mogę doczekać się tych rozpraw sądowych przeciwko tym, co najbardziej zaszkodzili. O Boże, ale się cieszę. Naprawdę. Kocham. Co? Nie mam siły, kochani. Ja jestem dzisiaj mega, po prostu mam dużo energii, chcę ją spożytkować dla siebie. I, i tyle. Kocham was. Pa, pa.